Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Czwartek. Dzisiaj robimy tier listę waszych komentarzy z roku panieńskiego 2025. Tier lista jest podzielona na 5 kategorii, 5 stopni czy coś. Najgorszy to jest totalny gówno, następny jest spoko, potem mamy intrygujący, potem mamy spoko loko, a na końcu mamy dospermiony, w nawiasie szczyt. Zaczynamy. Pierwszy komentarz od Złe Jabłko. 100 lat Rtaru, ale jedno mnie ciekawi. Jakim kurczę cudem wyświetlenia poszły z 3 do 2? Jest to komentarz, powiedziałbym, że intrygujący. Ten film należy do cudów kinematografii, przedstawia święto narodzin osoby Rtaru, znanej inaczej jako For Those Who Know. Życzę z całego serduszka dobra. No i super, myślę, że spoko loko, bije bardzo pozytywny vibe z tego komentarza. Następnie mamy komentarz Arena o treści Sigma Boy. No myślę, że to jest spoko, spoko loko komentarz. Jakiś spoko loko. Dobra, mamy komentarz od Mix Official o treści XD. Przynajmniej jest to duże X, małe D. Dajmy na spoko. Myślę, że to jest zasługuje na takie właśnie miejsce. Następnie mamy komentarz od iTysona tak zwanego o treści Back to OG. Komentarz do kompilacji klipów z roku panieńskiego 2023. Myślę, że bardzo spoko komentarz dospermiony. Następnie mamy komentarz od Victornex o treści AlBKXDDD. Szczerze, nie jestem fanem tego komentarza. Dajmy go na totalne gówno. Następny komentarz ja pierdolę. Następny komentarz od użytkownika Jan Skumbria o treści PKSMR. Uważam, że ten komentarz jest całkiem spoko. Jest spoko. Komentarz od użytkownika Karisp P2573 o treści Zakochałam syby. Jest to mocny komentarz. Powiedziałbym, że jest intrygujący nawet. Komentarz od użytkownika NWYZZZ o treści niesamowite. Powiedziałbym, że to jest intrygujące. No raczej tak, raczej tak. Następny komentarz od użytkownika Kuramix 411, zwanego również jako Gucio albo Gustaw. O treści opis jest trafny. Szanuję za przeczytanie opisu filmu. Zdarza się to rzadko, szczególnie jak opis wygląda tak. Myślę, że całkiem spoko loko. Komentarz od użytkownika Wtorek Czwartek, jeden ze stałych widzów, I guess. Nagrał reakcję, nagrał reakcję. Jest to ewidentne nawiązanie do filmu.
Okej. Nagrywam reakcję, nagrywam reakcję.
Dajmy go na spoko. Komentarz również od użytkownika Wtorek Czwartek o treści wygierki.
Myślę, że ten komentarz jest totalnym gównem. Sorry, wtorek, czwartek. Następnie mamy komentarz od zlejablko o treści. Brat w końcu robi LeBron Edits, kiedy wyjdą edity z finałów. Niestety nie wyjdą edity z finałów i na dodatek edit LeBrona Jamesa został ukradziony przeze mnie. Dałbym, że jest to komentarz intrygujący. Mamy komentarz od Juliana Juliana 2. Jakby podłączyć komputer do kineskopowego telewizora i w MC ustawić rozdzielczość 4:3, to byłoby na telewizorze normalnie. Myślę, że jest to komentarz intrygujący. Następny komentarz pochodzący od Filipa 4862. Polecam Ci zagrać w Ink Game. Bardzo widać tutaj dobre chęci użytkownika. Myślę, że spoko loko, spoko loko komentarz. Następnie mamy odpowiedź użytkownika dupakota999, również stałego widza kanału. O treści dziękuję na życzenia, jakie złożyłem. Całkiem spoko, nawet bym powiedział, że jest to szczyt. Następnie mamy komentarz od Herexona. Fajne wideo, Kezd, obejrzeć w sobotę. Myślę, że spoko, spoko jest to komentarz. Waham się pomiędzy spoko loko a spoko. Co prawda intrygujący jest pomiędzy, ale no dobra, dajmy intrygujący. Myślę, że to jest całkiem intrygujące gówno. Następnie mamy komentarz do kompilacji klipów z moją byłą od użytkownika nie wiem 1862 o treści brałabym ją. Ja bym nie brał. Tragiczny gust czy coś. To ja. Następnie mamy komentarz od użytkownika Dupakota ponownie, ale super skibidi film, jestem fanką. Jest spoko, jest fajna energia tego komentarza. Dajmy go na spoko loko. No ja O, dobra. Mamy komentarz od Dupakota po raz kolejny. O treści ale hot głos. Szczerze, słaby gust. Daję to na totalne gówno. No, następnie mamy konwersację Dupy Kota wraz ze mną. Grałam, mega super, widzę, że rasizm jest wliczony jako osobna kategoria. Mega mi się podobało, pozdrawiam cieplutko. No i co sądzisz o tym rasizmie? Wydaje mi się, że gówno z dupy. Jest to całkiem niemiłe, bardzo toksyczna konwersacja. Myślę, że nie powinno mieć coś takiego miejsca. I tyle. Następnie mamy komentarz od <laughs> no nieźle, brawo, który jest również stałym widzem kanału od niedawna. Napisał komentarz o treści nie lubię czeko ludzi.
Myślę, że to jest szczyt, to jest szczyt. Jakby to chyba jest najlepszy komentarz, jaki był na tym kanale. Komentarz od Dupy Kota, treści emotka ogień, emotka ogień, emotka ogień. Dajmy go na spoko. Następnie mamy komentarz również od Dupy Kota, treści super film bez wulgaryzmów, oglądam z mamą. Mówi, że pozdrawia. Różne emotki. Spoko loko, fajna atmosfera, co prawda jest lekkie kłamstwo, jeśli chodzi o wulgaryzmy, ale podejrzewam, że taki był zamiar tego komentarza. Przechodzimy do kolejnego komentarza od noniezle. Sztywne gity. Leci strzała w górę. Różne emotki. Doceniam, że emotka ninja żółtego zamieniła się w czarną. Jest to całkiem zabawny zabieg. Dajmy ten komentarz na spoko loko. <laughs> Kolejny komentarz od noniezle. O treści ja byłem tym deptanym N-wordem. Nie jestem w stanie tego potwierdzić, aczkolwiek jest to całkiem zabawne i myślę, że całkiem spoko loko. Kolejna konwersacja, tym razem pochodzi od jakiegoś schizofrenika o treści. Jaka dolewka, co on gada z koziej pałki, jakieś info? Nie wiem, pewnie ma coś z łbem i tyle. Pewnie tak. Jest to całkiem niemiłe, ponieważ jestem obgadywany i daje to na totalne gówno. Pozdrawiam. Kolejny komentarz od noniezle o treści. Jebany czwartunio napierdala w martwe szyny. Jest to całkiem dostojna, elokwentna i piękna wypowiedź. Myślę, że zasługuje na poziom dospermiony w nawiasie szczyt. Następnie mamy konwersację po raz kolejny użytkownika Złe Jabłko z Czwartkiem. Złe Jabłko napisał, przyjedź do Krakowa. Czwart napisał, byłem przez wczoraj braciak. Myślę, że jest to całkiem intrygujące, co tu się właśnie wydarzyło. Kolejny komentarz od noniezle, o treści i czwartek od razy lepszy. Myślę, że całkiem spoko, ale nie spoko loko. No jest spoko, po prostu komentarz. Kolejny komentarz od Dupy Kota, o treści mega mocny film. Szczerze, spoko, ale nie jakoś wyżej. Po prostu spoko. Kolejny komentarz od Dupy Kota o treści mocarna gierka. Wydaje mi się, że również taki sam poziom jak wcześniejszy. Po prostu spoko. <clears throat> To. Wtorek czwartek napisał pozdro czwartek, czwartek napisał również pozdrawiam. Bardzo miło, bardzo spoko, wręcz bym powiedział, że spoko loko. Kolejny komentarz, tym razem od kas_random, AK Sans, AK piasek, About Stickman. Intrygujący, intrygujący. Kolejny komentarz od Kasa. Jest moje zdjęcie z Gartika, pozdro. Całkiem spoko. Całkiem, może nie spoko loko, ale intrygujące też nie. Ale Nie wiem w sumie. Nie wiem, dajmy na intrygujące. Jest git. Kolejny komentarz od Dupy Kota. Szczerze... Nie wiem, spoko, jakby spoko. Kolejny komentarz od użytkownika Kas, aka Sans. O treści mutacje znowu przechodzisz. Po czym się podpisał. Szczerze, za podpis daję spoko loko, bo to jest spoko loko. Następnie mamy komentarze dwa od użytkownika czwart, aka czwartek. Następnie na początku jest zapytanie, jaki jest twój ulubiony monster? Odpowiedź jest mój biały. Szczerze, żałosne, podstawówkowa wiedza, że mój pisze się przez U zamknięte. Kolejny komentarz od noniezle. O treści brat nie jest Andrzej Wiedlak. Emotka złamanej róży. Szczerze, bardzo mnie uraził ten komentarz i są niszczone moje marzenia, także totalne gówno. Kolejny komentarz od noniezle. O treści od razu, w domyśle od razu, pałka w górę. Emotki cieszące się zdecydowanie. Co mogę powiedzieć? Czy to jest szczyt? Nie wiem. Czy to jest spoko loko? No nie wiem. Gdzieś pomiędzy. Dajmy to na szczyt, jakby brakuje takich... O, ja PD zniknął. Szczerze brakuje takich komentarzy pod filmami takiego użytkownika jak ja. Ja jestem fanem. Kolejny komentarz od Dupakota. Absolutny pik jak zwykle. Emotka okulary słoneczne. Danutka mówi, że jakby ten film był monsterem, to byłby jej ulubionym, czyli oryginalnym. Emotka ogień. Jest tutaj chwalenie mnie, co zazwyczaj leci po prostu na spoko. Jest to spoko, ale nie jest to jakiś szczyt. Aczkolwiek jest ewidentne nawiązanie do rudzicy tak zwanej Danutki, której zdjęcie właśnie w tym momencie wyświetla się na ekranie. Szczerze, dałbym na spoko loko. Spoko loko komentarz, tak bym powiedział. Kolejny komentarz od Kas. Mamy peak gameplay, peak youtuber. Szczerze, spoko, ja jakoś za chwaleniem nie przepadam, ale no, spoko. Komentarz od użytkownika Złe Jabłko i odpowiedź od użytkownika Czwart. Mój ulubiony youtuber wrócił. Filmy są co czwartek, braciak. Szczerze, absolutne gówno. Czwartek mógł się wykazać większym szacunkiem do Złe Jabłko, a Złe Jabłko mógłby zobaczyć, że filmy są co tydzień. Kolejny komentarz od Kasa. Mam nadzieję, że twój pies się znajdzie. Powodzenia w poszukiwaniach. Mowa jest tu oczywiście o Blumacie. Jest to peak komentarz, jest to szczyt. Dziękuję po prostu za właśnie takie życzenia. Kolejny komentarz od Dupy Kota. O treści modlimy się o najszybszą odpowiedź. Spoko loko, widać szczerość w tym komentarzu, widać emotkę, modlitwy. Kolejny komentarz od noniezle, o treści dobre ja czwartek.
Jest on intrygujący. Szczerze, uśmiechnąłem się, gdy go zobaczyłem. Kolejny komentarz od Dupy Kota. Fajny film, sery dostał mandat. Nawiązanie ewidentnie do historii. <laughs> A, dobra, nieważne.
Czy człowiek dostanie jednego punktu mu brakuje i zabiorą mu prawo jazdy.
Cały YouTube o tym będzie wiedział.
To idzie do filmu. Czwartek odpisał tak. Całkiem spoko. Powiedziałbym, że nawet intrygująca historia. I, prawda, aftermath po niej. Kolejny komentarz od Kasa. Hirfa tylko 30 na 69, czwartek napraw mi odpowiedzi, pan Piasek granie. Szczerze jest to definicja intrygującego komentarza. No ten, intrygujący. Jest intrygujący. Tak. Komentarz od wtorek, czwartek, treści cześć czwartek. Spoko, nie? Kolejny komentarz od wtorek, czwartek. Mam wynik 17 na 69. Wybitny quiz, kocham go. No i fajnie. Jest to spoko loko, bym powiedział. Mamy ostatni komentarz na dziś od Złe Jabłko o treści robiłem ten quiz 3 lata temu. Emotka smutku. Prawdopodobnie jest to prawdziwa informacja, z tego co kojarzę. No i co? Myślę, że ten komentarz jest spoko loko. Spoko loko komentarz. Piękna tier lista, szczerze. Całkiem, całkiem spoko wyszła. No i co? I co? Leci na miniaturkę? I guess. No chyba tak. No dobra. No to chyba tyle. Siemano. A i ten. Piszcie komentarze, bo jestem fanem.